Tu jest oczywiście znowu marchew, ostrożeń z tyłu. Polny, czy jaki on tam był. No i oczywiście bylica, ostrożenie tam z tyłu na drugim planie. A tutaj jest ich dużo. Tam na ogrodzie piękny wzorcowy dąb. No i oczywiście tutaj wzdłuż drogi marchew, stulisz, maruna, sałata, konyza kanadyjska, to też jej czas. To o właśnie. Ciekawe, jak będzie kwitła. O, w dolnym piętrze skrzyp i jeżyna. A za chwilę tutaj, no tam z tyłu, no tutaj widzicie pięknie jeszcze tych marun i tych stuliszy i tych sałat kompasowych. Tudzież innych bylic. A z tyłu jest pole nie wiadomo jakie. Jeszcze wam właśnie pokażę te dziewanny. Tamta była wyjątkowa. To tylko dwie się takie znalazły. Tu są takie małe. Znaczy małe, no metr 20. Tu też są małe, a tamte już mają z dwójkę, to największe. Ale widzicie, wszystkie są pojedyncze. Dziewanna to jest taka dziwa Anna. No. A tutaj jest krwawnika cała łąka. No i tutaj też wielka, wysoka dziewanna dwumetrowa, ale też pojedyncza. O, jakieś winogrona. A to, co to my mamy? Kaszka, mączka,
Gipsówka.
gipsówka. <laughs> Też ciekawa roślina.
Tutaj już popatrz.
Gipso. I co, chcesz ją wziąć?
Powyrywano. Ja chciałam troszkę kawałeczek. Nie chcę się urwać.